Cześć wszystkim, się przedstawiam skład reprezentacji Polski na mecz z Macedonią Północną według Mateusza Borka. Przedstawię jedenastkę piłkarzy, którzy według Mateusza Borka właśnie wystąpią w meczu w Skopje, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, jestem też ciekaw waszej opinii, co na ten temat sądzicie, jaka według was jedenastka może wybiec na boisko. No i teraz tak, Łukasz Fabiański, Bartosz Bereszyński, Kamil Glik, Jan Bednarek, Maciej Rybus, Mateusz Klich, Grzegorz Krychowiak, Przemysław Frankowski, Piotr Zieliński, Kamil Grosicki, Robert Lewandowski. Tak miałaby właśnie wyglądać jedenastka piłkarzy według tutaj Mateusza Borka. Przeczytam jeszcze raz tutaj z występami tak naprawdę w pierwszej reprezentacji, a więc tej reprezentacji dorosłej, tak nie liczę tutaj reprezentacji U dwadzieścia jeden czy dwadzieścia. Łukasz Fabiański w sumie wystąpił w czterdziestu ośmiu meczach reprezentacji Polski, pierwszej reprezentacji. Teraz jak, jeżeli rozegra te dwa mecze z Macedonią i Izraelem, to będzie w sumie pięćdziesiąt meczów. Potem mamy Bartosz Bereszyński siedemnaście meczów, Kamil Glik sześćdziesiąt sześć meczów, w tym pięć goli, Jan Bednarek trzynaście meczów i Maciej Rybus pięćdziesiąt trzy mecze, dwa gole, Mateusz Klich siedemnaście meczów i dwa gole, Grzegorz Krychowiak sześćdziesiąt jeden meczów, trzy gole, Przemysław Frankowski sześć meczów, Piotr Zieliński czterdzieści trzy mecze, czy meczów, tak, sześć goli, Kamil Grosicki sześćdziesiąt sześć meczów, dwanaście goli, Robert Lewandowski sto cztery mecze i pięćdziesiąt sześć goli, tak, taki bilans tutaj bramkowy ma Robert Lewandowski. Tak, według właśnie Mateusza Borka wybiegnie ta jedenastka. No tutaj dosyć ciekawe jest tak naprawdę zestawienie, bo nie mamy, bo mamy tylko jednego napastnika. Pytanie tak naprawdę, co z pozostałymi, tak, Milikiem, tutaj też co na, co na przykład z Piątkiem. Wiemy, że Kownacki został praktycznie odesłany do tej grupy U dwadzieścia jeden, do tej reprezentacji. Natomiast no na pewno tutaj mecz z Macedonią nie będzie taki łatwy, tak? Trzeba podejść do tego z dużą pokorą. Natomiast pytanie jest takie, czy w ogóle po prostu zagra Piątek, tak? Czy na przykład Robert Lewandowski e, tutaj zostanie zdjęty w drugiej połowie meczu. No wiadomo, że Jerzy Brzęczek jest taką osobą, jest takim trenerem, że on nie chce tutaj próbować, doświadczać, tak? Uważa, jakby na, że na to nie ma po prostu czasu, chce bazować na tym, co jest sprawdzone. No bo to, to też to jest oczywista sprawa, no jeden praktycznie błąd może to się zakończyć bramką przegraną dla selekcjonera. Natomiast tak, Łukasz Fabiański, to tutaj co do bramkarza sytuacja jest tak naprawdę jasna, bo wiemy, że Wojtek Szczęsny praktycznie nie wystąpił, miał zabieg tutaj łękotki, tak, artroskopię. Bartosz Bereszyński, no i Łukasz Fabiański to jest naturalna ta, tak naprawdę kolej rzeczy, tak, byłby Wojtek Szczęsny, gdyby był na kadrze, to on by wystąpił w tym meczu, bo selekcjoner mówił, że w takim wybiera bramkarza w takim systemie półrocznym, raz pół roku ten bramkarz, raz drugie pół roku tamten bramkarz. Potem mamy Bartosz Bereszyński, w sumie siedemnaście meczów, bardzo dobre występy w Serie A, więc tutaj nie ma absolutnie żadnego znaku zapytania. Kamil Glik, sześćdziesiąt sześć meczów, też po prostu ostatnio miał co prawda kontuzję, ale tutaj nie ma jakiejś informacji, że drobny uraz, zresztą Glik zawsze mówi, że to by było nienormalne, gdyby coś go nie bolało, ale Glik będzie w pełnej gotowości. Co prawda jego drużyna ma problemy A S Monaco, jeśli chodzi o ligę francuską, natomiast Glik jako sam po prostu piłkarz dobrze sobie radzi w tej lidze. Trzeba to go oceniać jakby przez pryzmat w ogóle meczów, interwencji, czystego konta, a nie przez pryzmat jakby sytuacji jego drużyny. Bo tam są problemy jak właścicielskie, trenerskie, zwolniono trenera, potem Thierry Henry przyszedł, później znów wrócił tamten stary trener, właściciela zamknięto w areszcie, później go wypo-, wy-, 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 po prostu wypuszczono. No problemy ma ten klub, ale nie piłkarze. Natomiast nie, nie Kamil Glik. Potem mamy Jan Bednarek, no to oczywiście według mnie to jest bardzo dobre zestawienie Glik i Bednarek, a więc para takich dwóch stoperów, z jednej strony doświadczony stoper, tak, z drugiej strony właśnie Bednarek młody, ale też po prostu żądny gry, dobrze sobie radzi w Anglii, w Southampton. Trener praktycznie na niego stawia, wystawia go w pierwszej jedenastce, poprzedni trener na niego nie stawiał. Znaczy, ja tutaj chcę powiedzieć, że to jest dobra para stoperów, nie to, żeby Glik dyrygował tak naprawdę Bednarkiem, ale żeby mu pomógł tak ustawić się, korygował jego błędy. Wiadomo, że jest młodym obrońcą, to jest oczywista sprawa, że będzie popełniał błędy, natomiast właśnie przy Gliku może się podciągnąć, tak? E, jeśli chodzi o te umiejętności, wyeliminować jakieś głupie po prostu błędy, czy na przykład wychodzenie z światła gry. E, tak, potem mamy Maciej Rybus i tutaj jestem ciekaw, tak, bo Maciej Rybus ani razu nie zagrał w reprezentacji Jerzego Brzęczka. Ma występy wcześniej w reprezentacji, e, chyba ostatni raz grał u Adama Nawałki, cały czas miał kontuzję, przyjeżdżał na reprezentację, e, to okazało się, że nawet sam mówił, że na, na dobrą sprawę nawet nie zna dobrze Jerzego Brzęczka, bo tylko zdążył po prostu kilka zdań z nim z, z, zamienić, a później kontuzja, tak, doktor reprezentacji stwierdził, że nie ma sensu i został praktycznie e, tutaj opuszczał reprezentację, więc jestem ciekaw, jak tu się zaprezentuje Rybus, ale Rybus wiadomo, że on się też dobrze prezentuje, tak, ostatnio zdobyli z Krychowiakiem mistrzostwo w Rosji, więc Rybus tutaj w dyspozycji absolutnie jest potrzebny tej reprezentacji, wiemy, że był podstawowym praktycznie zawodnikiem Adama Nawałki, więc tutaj Rybus, myślę, zdaje, że po prostu, znaczy znak zapytania jest, bo on wraca, wraca, wraca praktycznie do tej reprezentacji po roku, natomiast wiemy, jak on wcześniej występował, tak, jeżeli wróci w takiej samej dyspozycji, wydaje się, że tak. On tutaj nawet po prostu brał ślub ostatnimi czasy, tak, ze swoją małżonką tutaj w Polsce. No, co prawda wcześniej już brał, tak, można powiedzieć, że dwa śluby brał, ale tutaj brał ślub przed, przed rodziną, że, bo tam mieszka w Rosji, musiałby załatwiać praktycznie rodzinie wizy i tak dalej, to skomplikowane logistycznie. To też może być jakiś argument za tym, że właśnie Rybus się zaprezentuje z dobrej strony. Potem mamy Mateusza Klicha, siedemnaście meczów i dwa gole. No tutaj w przypadku Klicha też ma po prostu przeciwników, tak na przykład Tomek Hajto, tak, czy Klich rzeczywiście reprezentuje ten poziom reprezentacyjny, tak. No ja mam mieszane uczucia co do Mateusza Klicha, tak.
Jak jeżeli jest z dyspozycji, to absolutnie trzeba z niego korzystać. Natomiast no, w jego przypadku to jest jedna wielka sinusoida. Raz jest dobrze po prostu, raz jest kiepsko i tak dalej. Tutaj bym miał taką wątpliwość, czy on dojrzał po prostu, jeśli chodzi o mental, do reprezentacji, tak, bo to jest zupełnie co innego niż klub. Chociaż miał różne przygody, to też nie można tak po prostu powiedzieć jasno, tak, nie każdy ma taką łatwą ścieżkę jak Robert Lewandowski, ścieżkę kariery. Grzegorz Krychowiak absolutnie powinien wystąpić w tym meczu. Niektórzy mówią, że jakby ocenia się reprezentację Polski przez pryzmat właśnie Grzegorza Krychowiaka. Grzegorz Krychowiak gra kiepsko, to później się ocenia całą reprezentację. No nie wiem, tak, ale na pewno Krychowiak, no te najlepsze czasy w reprezentacji to miał Adama Nawałki. Każdy z nas czeka praktycznie, żeby znów wróciły te świetne czasy, tak, żeby był tym playmakerem z prawdziwego zdarzenia. Przemysław Frankowski, to dosyć ciekawe tutaj zestawienie, muszę powiedzieć, jeśli chodzi o Mateusza Borka. Wiemy, że to zawodnik, który występuje w Chicago Fire. Niektórzy tutaj mówią, tak na przykład Tomek Kaj, to nie są zbytnio zwolennikami takiego wystawiania, bo chodzi o jetlag, on przyjechał z zgrupowania praktycznie jako ostatni zawodnik ze Stanów Zjednoczonych. Ten jetlag występuje praktycznie po trzech, czterech dniach od przylotu, no więc tutaj zobaczymy, czy rzeczywiście Frankowski się spisze, ale widać było, że on daje radę, tak, że on się po prostu w tej reprezentacji spisuje na tyle, ile ma możliwości. Zobaczymy, tak być może w tym Chicago Fire występuje systematycznie, może po prostu te występy właśnie umocnią go, będzie jeszcze lepszym zawodnikiem. Także no dosyć ciekawe zestawienie. Piotr Zieliński, no zobaczymy, tak, Piotr, Piotr Zieliński, wiemy, że w tej reprezentacji praktycznie jest od lat, niektórzy mówią, że to jest najlepszy tak naprawdę zawodnik na tej pozycji, no i też ciężko jakby znaleźć innego zawodnika właśnie na tej pozycji. Potem mamy Kamil Grosicki. Grosicki jest w świetnej formie, to od razu chcę powiedzieć. Oczywiście mogę się pomylić, jeśli chodzi o, o reprezentację w mecz z Macedonią, może po prostu kompletnie zagrać kiepsko, natomiast to, co prezentuje na treningach, świetna dyspozycja, pewność siebie. Mało tego, też po prostu Grosik to udowadnia w Hull City, tak? Rzeczywiście strzela gole, asystuje, jest też przeddzień praktycznie transferu, odejdzie z tej drużyny, bo Tygrysów praktycznie nie stać, żeby opłacać mu kosmiczny tutaj kontrakt. Jako jeden z nielicznych zawodników został w tym Hull City po spadku. Natomiast rzeczywiście Grosik pójdzie do nowego klubu, chce się pokazać z dobrej strony. Widać, że stęskni się za tą reprezentacją. Rzeczywiście ma to takie D N A, tak? Płynie w nim ta krew tego reprezentanta Polski, jeśli chodzi o Grosika. Także Grosik absolutnie, tak? Tu jestem przekonany co do jego występu. Wcześniej może miał gorsze po prostu występy, tak, jeśli chodzi o City, ale teraz widać, że w świetnej dyspozycji, pewny siebie. E, tak, przede wszystkim tutaj ta para musi być e, Grosicki i Lewandowski, tak? Chociaż Grosik mówił na kanale Łączy Nas Piłka w filmiku z Arkiem Milikiem, że on się, oni się bardzo dobrze rozumieli, jak grali właśnie w dwójkę, Grosik i Milik, także e, tutaj właśnie dużo dogrywał piłek Grosik do Milika.
Ale ja wydaje mi się, że Grosik też jest potrzebny właśnie jeśli chodzi o Lewandowskiego, bo będzie dogrywa te piłki do lewego. Lewy potrzebuje zawodników, tak? No nie zapomnijmy, że sam Lewandowski praktycznie jeśli chodzi o napad, on nic nie zdziała, tak samo jak to ma miejsce w Bayernie. Bayernie dogrywa mu Boateng, dogrywa mu Kimmich, do, dogrywa mu Müller, Frank Ribery, jak był w Bayernie, no, no, natomiast u nas w reprezentacji nawet Grosik, według mnie to może być za mało, tak? Jedna po prostu osoba, to musi być więcej osób, które będzie dogrywać. Tutaj rolę właśnie opatruję, jeśli chodzi o Piotrka Zielińskiego, czy właśnie Przemka Frankowskiego. A nawet bym upatrywał Grzegorza Krychowiaka, który może takie pasy podawać mu prostopadłe, długie, tak? Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. To była właśnie jedenastka według Borka, Mateusza Borka na mecz w Skopje. Tak ona by miała wyglądać. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.